Witam serdecznie, ja się nazywam Jarek Wasilewski, witam na moim kanale Rozkminy Pastora Terapeuty. Zapraszam do obejrzenia dzisiejszego filmu, też do dzielenia się swoimi komentarzami, do udostępniania tego materiału. Dzisiaj bardzo ważny temat, temat D D A, czyli dorosłe dziecko alkoholika, dorosłe dzieci alkoholików, temat całych rodzin, systemów zaburzonych. W momencie, kiedy w rodzinie występuje problem uzależnienia. Problem uzależnienia od alkoholu to statystycznie rzecz biorąc dwa procent populacji w Polsce, około osiemset tysięcy osób uzależnionych od alkoholu, a te osoby to oczywiście nie żyją gdzieś w izolacji, nie żyją same, ale mają żony, dzieci, mężów, a więc są rodziny, są dzieci, które cierpią, często kilkoro dzieci, które jest w takiej rodzinie i które wzrastają w pewnym, w pewnym deficycie, w pewnym braku i później rzutuje to na ich dorosłe życie. I o tym dzisiaj w filmie, który przed nami. Serdecznie zapraszam do obejrzenia. Syndrom D D A, brzmi to bardzo poważnie. Poważne jest, ale to nie wyrok śmierci, to nie stygmat na całe życie. Dla mnie dzisiaj, kiedy myślę o tym syndromie D D A i myślę o ilościach ludzi, którzy są, którzy byli wychowywani w rodzinach alkoholowych, to, to, to ogromny problem, to ogromny zasięg tego, tego, tego problemu i wiele osób, które żyją z pewną nieświadomością. W momencie, kiedy ten problem zostaje uświadomiony, deficyty zostają uświadomione, to też jest pole, przestrzeń do pracy, do zmiany, ale a więc kiedy, kiedy um, uważasz, masz takie, e, takie informacje, że dotyka to ciebie, wychowywałeś się w rodzinie alkoholowej, to wiedz o tym, że jest to wyzwanie, ale to jest też feedback, informacja zwrotna o obszarach życia, w których być może masz deficyty i należałoby popracować, głębiej popracować terapeutycznie, popracować nad świadomością, popracować nad zmianą nawyków, nad zmianą sposobów e, myślenia, nad zmianą tych schematów e, myślenia, też uwolnić emocje być może, a więc popracować trochę nad świadomością emocjonalną. Syndrom D D A, czyli dorosłe dzieci alkoholików, to zespół utrwalonych schematu, schematów działania, jakie dziecko wynosi z domu, w którym pojawił się alkohol, problem alkoholowy. Właściwie nie pojawił się alkohol, ale w którym występuje problem alkoholowy. Tu nie chodzi o to, że rodzice raz na jakiś czas wypiją alkohol, czy któryś z rodziców, to nie jest problemem, ale w którym rodzina, w której występuje uzależnienie od alkoholu. Zaburzenia te mają podłoże psychologiczne, a ich obecność wynika z doświadczeń dzieciństwa i sposobów radzenia sobie z nimi. Dzieciństwo dorosłego alkoholika w takiej rodzinie, niezależnie czy pije jedno, czy dwójka rodziców, Dzieci alkoholików stają się najbardziej pokrzywdzone. Oczywiście pokrzywdzone są żony, kiedy mąż pije, występuje ten element współuzależnienia, ale tak jak on dotyka osób dorosłych, współuzależnionych, tak samo dotyka dzieci, całego tego systemu, całej rodziny i wtedy mówimy o D D A, o dorosłych, o dzieciach, które wzrastają w rodzinie alkoholowej. A D D A to syndrom, który zostaje w życiu dorosłym, rzutują pewne rzeczy, pewien skrypt, pewien program, który został wgrany z błędem w dzieciństwie i który rzutuje na, na bieżące życie. Takie dzieci przeżywają w dawce zdecydowanie większej niż inne dzieci zakłócenia i to jest bardzo ważne, zakłócenia w stanie poczucia bezpieczeństwa. Jedno z podstawowych potrzeb człowieka, jedna z podstawowych potrzeb, też patrząc na piramidę potrzeb człowieka, poczucie bezpieczeństwa. To poczucie zostaje zaburzone, doświadczają napięć, lęku. Różnie sobie z tym lękiem i napięciami później radzą już jako dzieci. Często już, już e, mają, mają do czynienia, już rodzą się mechanizmy zachowań kompulsywnych właśnie, właśnie wtedy, ale, ale także różne inne zaburzenia mogą mieć miejsce. Doświadczają napięcia, lęku, dezorientacji, samotności. W rodzinie tej występuje stale poczucie lęku przed tym, co dzieci zastaną po powrocie do domu. Poziom lęku domowników pojawia się nawet przy odgłosie otwierania drzwi czy stłuczonego talerza. Uruchommy, uruchommy troszkę naszą wyobraźnię i pomyślmy teraz o sytuacji, gdzie ojciec wraca do domu, awanturuje się za każdym razem, kiedy wraca, kiedy jest wypity, kiedy jest niedopity, kiedy jest trzeźwy, to też mu nie pasuje, to bierze się często za sprawdzanie zeszytów, lekcji, za ustawianie wszystkich w domu i takie dziecko, kiedy słyszy, że jest szczęśliwe, kiedy ojca często nie ma, kiedy on wraca do domu, usłyszy zgrzyt klucza w zamku, usłyszy schody, na schodach kroki i wtedy pojawia się już napięcie, co będzie, jak dzisiaj będzie. Życie z osobą uzależnioną to dla, bez względu na to, czy dla osoby dorosłej, czy dla, dla dzieci, to taki roller coaster. To jest historia, która nigdy nie wiadomo, w którą stronę pójdzie. Nie ma stabilności, nie ma poczucia bezpieczeństwa, nie ma przewidywalności, nie ma miłości, nie ma akceptacji. Ta miłość często jest od jednego rodzica, albo jeżeli uzależnieni są dwoje rodziców, to, to, to ta miłość jest zupełnie toksyczna i a, dawana, a, wyrażana w sposób, w sposób e, błędny, w sposób, w sposób, który e, tworzy deficyty e, w życiu dziecka. Aby przetrwać e, w rodzinie alkoholowej, dzieci alkoholików wykształcają w sobie pewne cechy przystosowawcze. Mm.
nim dostosują się do realiów panujących we wnętrzu rodziny, odrzucenia, ciągłego poczucia wstydu, bo wiadomo, że w takiej rodzinie dziecko spotyka się, ciągle przeżywa ten wstyd, wstydzi się za rodziców, poczucie winy, że to często dzieci myślą, że to one są winne tej sytuacji, często tak słyszą nieraz od rodziców takie manipulacyjne zdanie, mama, tato mówi, gdyby nie ty, to bym, to bym nie pił, tak, to wszystko przez was i tak dalej, i bierze to do siebie. Dziecko ma ten świat taki biało-czarny i zero-jedynkowo rozumie to, albo jest kochane, albo jest niekochane. To jest bardzo ważne. O ile cechy służą im w dzieciństwie, o tyle w dorosłości zaczynają przeszkadzać i sprawiać trudności. Ten syndrom D D A właśnie może być utożsamiany z zespołem objawów świadczącym o zaburzeniu danej osoby i chorobie, nieprzystosowaniu do wymogów otoczenia, a jednak paradoksalnie to dzięki wykształceniu w sobie syndromu D D A, specyficznych mechanizmów psychologiczno-emocjonalnych, dziecko mogło emocjonalnie przetrwać w rodzinie alkoholowej. Takie dzieci często się izolują, mają swój świat, często są właśnie takimi trochę dziećmi za szybą, ciężko do nich do-, dotrzeć. Są, ta zasada często jest trzy razy nie, a więc żeby nie czuć, nic nie mówić, nie odzywać się, tak, to jest nie czuj, nie mów i nie ufaj. To jest to, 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 to trzy razy nie, które często jest bardzo charakterystyczne w takich rodzinach dysfunkcyjnych, w rodzinach alkoholowych, w rodzinach, gdzie, gdzie występuje uzależnienie. Mogło przetrwać. Dzieci dzięki nim dostosowało się do ciężkich realiów dnia codziennego, odrzucenia ciągłego, poczucia wstydu, życia w permanentnym stresie i strachu. Syndrom D D A nie jest więc objawem objawów charakter-, nie jest więc zespołem objawów charakterystycznych dla osoby zaburzonej jednostki, jest natomiast zespołów objawów ukształtowanych jako adaptacyjna odpowiedź na głęboko zaburzone warunki dorastania. Posłuchajcie Państwo jeszcze raz. Jest to zespół objawów ukształtowanych jako adaptacyjna odpowiedź na głęboko zaburzone warunki dorastania. Tak jak współuzależnienie jest toksyczną adaptacją do, do, do danej sytuacji, żyjąc z osobą uzależnioną, tak tutaj mamy też taką toksyczną, ale żeby przetrwać, a więc adaptacja, która jednak w późniejszym, w, w danym momencie pozwala przetrwać, ale w późniejszym życiu niesie za sobą konsekwencje. Jak się okazuje, u, u, nie u wszystkich dzieci pochodzących z rodzin alkoholowych wykształcają się te cechy przystosowawcze, a więc warto, jeżeli jesteście Państwo zainteresowani, zapraszam do kontaktów, to możemy taki test zrobić. Dysponuję takim testem, on jest ogólnie dostępny, ale można, żeby go zinterpretować, dobrze jest mieć kogoś, kto, kto, kto trochę ten e, temat dotyka i jest e, kompetentną osobą. Nie wszyscy, nie wszystkie dzieci. Dzięki umiejętności wytaczania, wytyczania granic, rozróżniania pojęć, rodzina i ja potrafią odizolować się od problemów występujących w rodzinie i zaspokajać własne potrzeby. Z badań wynika także, że na pojawienie się problemów w dorosłym życiu dzieci alkoholików wpływa wiek dziecka, w którym zaczęło ono dostrzegać problem alkoholizmu w rodzinie. Jak wiemy, te wczesne lata do szóstego roku kształtowana jest osobowość dziecka. Jeżeli dziecko rodzi się w rodzinie, no to wiadomo, wyrasta ciągle w takim środowisku. Jeżeli pojawia się gdzieś ten alkoholizm później, dzieci są już jakoś ukształtowane, no to też inne są też konsekwencje. Jakie trudności, z jakimi trudnościami spotykają się, jakie mają do pokonania dzieci D D A, już dorosłe dzieci alkoholików. Z rodzinnego domu wyniosły poczucie, to jest bardzo ważne, że są gorsze od innych, mniej wartościowe, nie zasługują na miłość. Wynika to z zaniżonego poczucia własnej wartości, z niskiej samooceny, moglibyśmy też powiedzieć, e, które jest efektem ciągłego odrzucenia, e, jakiego doświadczały ze strony rodziców zajętych nałogiem. To jest tak, że rodzic zajęty nałogiem, rodzic jest zajęty nałogiem, a więc jego życie jest skoncentrowane wokół uzależnienia, to jest uzależnienie, w centrum jest uzależnienie. Współuzależniony rodzic często jest zajęty tym, żeby tańczyć, w cudzysłowie, koło osoby uzależnionej, żeby wszystko było dobrze, żeby zminimalizować ryzyko zapicia czy, czy, czy wzięcia czegoś, tak? A dziecko zostaje same. Takim problemem też jest, kiedy jedno z dzieci jest uzależnione. Ostatnio miałem do czynienia z, z rodziną, w której właśnie drugie dziecko, które nie jest uzależnione, jest całkowicie, czuje się e, pominięte, ponieważ cała, może w większości uwaga rodziców, może nie cała, ale duża część uwagi e, nierównomiernie, nieproporcjonalnie do tych dwójki dzieci jest skoncentrowana na tej osobie, która jest uzależniona, na tym dziecku, które ma problem, i to drugie dziecko czuje się e, odsunięte na bok. <clears throat> Życie w rodzinie alkoholowej, mówiłem, że to ciągły rollercoaster, nie da się przewidzieć reakcji ani zachowań poszczególnych jej członków, dlatego w dorosłości dzieci alkoholików mają silną potrzebę kontrolowania siebie i innych, bo to zwiększa ich poczucie bezpieczeństwa, jednocześnie towarzyszy im lęk przed zmianami, ponieważ wyuczyły się funkcjonowania według pewnych schematów. Kiedy ich życie się, e, życie normalnieje, odczuwają ciągły niepokój i przewidują, że wkrótce coś się może popsuć. To jest też charakterystyczne. Ich dominującym stanem jest samotność. Będą nawet, będąc nawet w grupie D D A innych osób, które borykają się z takim syndromem, zamykają się w sobie, nie potrafią się cieszyć, nie potrafią się bawić. Wciąż towarzyszy im silne uczucia wyniesione z domu rodzinnego. Lęk, wstyd i poczucie winy. Lęk, wstyd i poczucie winy. I tak w kółko to jest takie trio.
Dochodzą do tego problemy z dotarciem do własnych uczuć. Te, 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 te dzieci musiały się zamrozić, żeby, się, żeby przetrwać, ponieważ w dzieciństwie nie wolno im było czuć tego, co czują, widzieć tego, co widzą, nazywać tego, co, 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 co słyszą. To było zabronione. Nauczyły się więc zaprzeczać swoim zmysłom i emocjom, w konsekwencji straciły do siebie zaufanie. Też często towarzyszy im poczucie winy i często myślą, że, że to przez nich, że to przez nich, a więc to jest, to jest ważny też element do przepracowania. Często też, aby sobie radzić z różnymi problemami, sięgają po alkohol czy inne substancje. Już w dorosłym życiu, już często jako małoletni, ale już później także dającą możliwość uwolnienia, poczucia się pewniej, bycia duszą towarzystwa. Kilka takich syndrom, kilka cech charakteryzujących syndrom D D A według Wandy Sztander. Myślę, że one są bardzo fajnie opisane. Wymienię je Państwu, będę, będę teraz czytał, wymienię je Państwu, żebyście mogli się zapoznać z nimi. To jest nieumiejętność nawiązywania intymnych e, związków i obawa przed utratą własnego ja w bliskich związkach uczuciowych. E, kolejne, kolejny taka, taki, taka cecha to obawa przed zdemaskowaniem własnej nieatrakcyjności i przed porzuceniem. Zobaczcie, ciągle jest lęk. Ukrywanie uczuć i podatność na zranienie. Obawa przed sytuacją konfliktową i gniewem. Takie osoby boją się konfliktów, boją się, bardzo niepewnie czują się w sytuacji konfliktowej, jakiejś kryzysowej sytuacji, boją się gniewu. Kłopoty z odpowiedzialnością. Nadmierne podejmowanie, tak skrajne balansowanie, nadmierne podejmowanie odpowiedzialności albo unikanie, uchylanie się odpowiedzialności. Poczucie odmienności, izolacji od ludzi. Nieumiejętność cieszenia się, bawienia się, takiego dotarcia do tego wewnętrznego dziecka, ponieważ to wewnętrzne dziecko było niezaopiekowane, ono nie potrafiło, ono nie miało czasu na to dzieciństwo, więc w dorosłym życiu te osoby właśnie mają problem z dotarcia do swoich tych głęboko skrywanych uczuć. Trudność w odróżnieniu tego, co normalne, od tego, co nienormalne, a więc tego typu trudności, szukanie trudności i kryzysów zamiast spokojnego życia. Mamy wrażenie nieraz, że takie osoby pakują się w problemy na, na własne życzenie. Nadmierne poczucie lojalności to jest też bardzo ważne. Później to towarzyszy związkom, kiedy budują jakąś relację i też się okazuje, że jest problem, jest uzależnienie, to bywają, bywają lojalne do końca, ze stratą dla siebie, ze szkodą do siebie, nie potrafią też zająć się jak gdyby swo-, swoimi granicami, swoim życiem. Obawa przed utratą kontroli, tendencje do kłamstwa bez powodu, nawet wtedy, gdy łatwiej byłoby powiedzieć prawdę. Dzieci też w rodzinach alkoholowych, w rodzinach z problemów alkoholowych przyjmują różne role. Ja nie będę tego rozwijał bardziej, ale zaznaczę może tylko, że dziecko w rodzinie z zaburzeniami alkoholowymi Dziecko, gdzie, gdzie występuje problem uzależnienia, te wadliwe role rodzinne, dzięki którym możliwe jest działanie patologicznego systemu rodzinnego, przyjmuje różne role, między innymi bohatera rodziny, tak, same te nazwy już, już dużo sygnalizują. Często jeżeli jest inne rodzeństwo, to to dziecko jest to najstarsze najczęściej dziecko, może tyle tylko powiem, bohater rodziny, dziecko niewidzialne, inaczej dziecko za mgłą. Jest to często dziecko właśnie, któremu towarzyszy głównie smutek. Jak na swój wiek jest bardzo poważnie mówimy często, o jakie to dziecko jest poważne, ono często w środku przeżyło dramat, przeżywa dramat. Kozioł ofiarny to jest zazwyczaj dziecko, które staje się ofiarą przemocy i później przyjmuje taką rolę też w życiu. I maskotka, inaczej określana jako, jako błazen ta rola. Gdybyście byli zainteresowani omówieniem tych ról więcej, to też piszcie do mnie. Zresztą są dostępne też materiały w internecie. Można rozpoznać, w której roli może w życiu dorosłym funkcjonuje dzisiaj. U dziecka, które w pełni, którą, u dziecka, które pełni którąkolwiek z powyższych funkcji ról, następuje zaburzenie funkcji emocjonalnych, społecznych, poznawczych i zdrowotnych. Warto też zaznaczyć, i teraz będę mówił o substancji alkoholu, że alkohol jako substancja nie ma w kontekście syndromu D D A żadnej szczególnej złowieszczej mocy i nie ciecz jest jako tako sprawia, że dziecko wyrasta na nieradzącego sobie z życiem dorosłym. Nie demonizujemy cieczy, nie demonizujemy rzeczy. Ludzie mówią, alkohol jest moim problemem, gdyby nie było alkoholu. No, problemy zostają, a więc tutaj praca nad, to, to tutaj nad trzeźwością jest bardzo ważna. To dysfunkcja rodziny, która może, którą może spowodować alkohol, ale także narkotyki, czy przemoc fizyczna, czy przynależność na przykład do sekty, wychowuje dorosłe dzieci z problemami. Dysponuję testem D D A. Gdybyście byli zainteresowani, drodzy Państwo, dwadzieścia punktów, im więcej odpowiedzi tak, one wskazują, że ten syndrom może, może być problemem i są obszary do pracy. To tyle. Oczywiście temat jest bardzo głęboki, temat jest bardzo szeroki, to rzutuje w dorosłym życiu, widzieliśmy w budowaniu relacji, w życiu społecznym, w radzeniu sobie z emocjami, w radzeniu sobie z kryzysami. Ma wielki wpływ to wychowanie w rodzinie alkoholowej, ale też widzimy, że nierównomiernie na każdą osobę, osoby, tak, jedna osoba wychowana w rodzinie alkoholowej będzie zupełnie inaczej sobie radzić z życiem niż inna, która być może będzie miała dużo głębsze deficyty. Warto pogadać z kimś, ze specjalistą. Też jako osoba wierząca, jako człowiek, który który jest duchownym w kościele, pastorem, pracuję jako też pastor, jestem pastorem z powołania, terapeutą, też to jest mój, mój zawód, a więc zawsze też patrzę, że wszystkie deficyty są miejscem, w które może wkroczyć Bóg, w które możemy zaprosić Boga, który jest dobry, łaskawy i żeby nie walczyć z tym samemu. A więc to jest bardzo ważne. Nadzieja, nadzieja, nadzieja na to, że, że może przyjść zmiana. Ona sama oczywiście nie przyjdzie. Bóg współpracuje z nami. Biblia o tym nam wyraźnie mówi, że Bóg we wszystkim współpracuje ku dobremu. Ale wiara tutaj jest bardzo, bardzo pomocna w to, aby zrobić kroki do przodu, aby, aby rozwinąć się, aby wyjść z pewnych rzeczy, które w przeszłości nas trzymały. Są w Bożym, w Biblii są obietnice, wspaniałe obietnice. Jedna z nich znajduje się w Księdze Jeremiasza, proroka Jeremiasza w dwudziestym dziewiątym rozdziale, w jedenastym wierszu. Biblia mówi tam następująco: albowiem ja wiem, jakie mam myśli o was, mówi Pan, myśli o pokoju, a nie niedoli, a nie o niedoli, aby natchnąć was nadzieją, natchnąć was nadzieją i zgotować was wam przyszłość. A więc Bóg jest zainteresowany moją, twoją przyszłością. On chce, tak jak tchnął w pierwszych ludzi dech życia, tak chce tchnąć nadzieję w nasze życie, abyśmy patrzyli z nadzieją w przyszłość na to, co będzie z Nim, idąc przez życie, szukając też grupy ludzi, wsparcia, którego możemy dostać, dostać w grupie. To tyle na tym dzisiejszym, w tym dzisiejszym temacie, w temacie D D A. Piszcie, jeżeli będziecie mieli jakieś problemy, jeżeli będziecie mieli jakieś pytania może tak, o problemach, z którymi się borykacie. Postaram się też indywidualnie odpowiedzieć, nie zawsze od razu, nie zawsze w tym samym dniu. Niektórzy z Was piszą, dwa, trzy dni nie ma odpowiedzi, niecierpliwicie się. Dajcie mi trochę czasu, muszę przejrzeć to, przeanalizować. Nie zawsze jestem w stanie mailowo odpowiedzieć na pytania, które są tak głębokie, skomplikowane, więc zachęcam wtedy do kontaktu telefonicznego, do skontaktowania się z terapeutą w miejscu, w którym mieszkacie. E, jeszcze raz serdecznie pozdrawiam, wszystkiego dobrego życzę i do zobaczenia w kolejnym filmie.